Dzień dobry, witam wszystkie mamy i dzieciaki na warsztatach muzyczno-ruchowych Akademii Edukacji i Rozwoju Majki Jeżowskiej Baby Dance. Strasznie się cieszę, że jesteście z nami i mam nadzieję, że nie będziecie się nudzić.
Trzy, dwa, jeden. Dzień dobry, witamy Was, kochani, dnia czwartego, czyli w odcinku czwartym na Majka T V. Wita Was
Jakaczka,
czyli Beata Kaczor.
O Jezus Maria.
I ja Bączek, czyli Asia Bąk. I wiecie co? I my jesteśmy we dwie i ja kaczki już nie puszczę, bo dzisiaj rozpoczynamy zajęcia, przywitanie ciała i rozgrzewkę wspólnie z rodzicami. Więc jak macie mamę, tatę, a może starszą e, siostrę albo brata obok siebie, to weźcie się za ręce, tak jak my, e, i stańcie naprzeciwko siebie. Mhm, mamy to? Super. E, moi drodzy, będziemy witać ręce. Łapiemy się rękami i robimy, obniżamy trochę, my, my obniżamy dlatego, żeby było widać nasze twarze i to, co mówimy. I będziecie tańczyć z rodzicami rękami. I raz wy prowadzicie ruch, aha, że zapodajecie stronę, w jaką rodzice mają podążać za wami. Ja myślę, że różnica wzrostu może być znacząca, to wtedy rodzice, drogi rodzice, po prostu na kolana.
Trzeba zejść w dół.
Trzeba zejść w dół albo sobie usiąść, albo możecie usiąść naprzeciwko siebie, ale tylko po to, żeby potem za chwilę wstać. Więc będziemy robić rozgrzewkę rąk, będziemy stykać się ze sobą ramionami, będziemy uskuteczniać rozgrzewkę ramion, będziemy uskuteczniać rozgrzewkę pleców. Jak na przykład mama się pochyli, to ty też się pochylasz na mamę. I w drugą stronę. Tak jest. To okej. Będziemy uskuteczniać rozgrzewkę stóp. Będziemy się łączyć stopami. Można się złapać za ręce, żeby było wygodniej. I ta noga będzie tańczyć na różne strony świata. Do góry, w dół. Tak samo druga. Będą tańczyć i się łączyć kolana. Aha. I robić różne śmieszne wygibasy. I mogą się połączyć też z rodzicami wasze brzuchy. I będziecie tańczyć brzuchami. Więc ja idę po muzykę, a wy zróbcie takiego friza, że po prostu łapiecie się za ramiona i patrzycie sobie bardzo głęboko w oczy.
To ja sobie będę musiała cię wyobrażać.
Ty sobie mnie wyobrażaj, ja idę po muzykę. Nie odrywajcie od siebie oczu, patrzcie głęboko w oczy rodzicom. Uwaga, uwaga, można mrugać i można oddychać przy tym wszystkim. Gotowi? Można zaczynać? Startujemy. Puszczamy ręce. Hop.
I ręce zaczynają tańczyć. Możecie rozszerzyć nogi, żeby było wam wygodniej.
Wygodnie.
Można robić koła rękami. W jedną stronę i w drugą. Możecie robić tak, że jedna idzie do góry, druga w dół i na zmianę. Możecie rozciągać dwie ręce w bok i w drugą stronę. Możecie przyspieszać. Aha. Możecie myć okna takimi ruchami jak koło. Aha. Dobra. No to co? Obracamy się. Ty obracasz mnie. I łączymy się brzuchami. Tańczymy brzuchami do siebie. Można się przekręcić, ale trzymamy cały czas styczność z brzuchem.
Ale to nie jest takie, te, trzeba trzymać brzuch. Ja idę za ciebie, ale czas!
A ja za ciebie? Obracam się plecami i tańczymy sobie, przyklejając się plecami do siebie. Można oprzeć głowy. Jedno się pochyla, drugie się... I w drugą stronę. Do góry. I stykamy się pupciami. Aha. I uwaga, łapiemy się za ręce i próbujemy zejść na dół. Ale można wejść do góry. Dobra, stopa. Tańczy stopa na różne strony. Prowadzi ruch. I druga.
Mam nadzieję, że on wychodzi lepiej. Mój brzuch boli.
I boczek, boczek, boczek.
Tak.
Przyklejony, całe ciało na, do boku, przyklejone do nogi.
A.
Tak, całe ciało jest przyklejone. Aha. A druga ręka faluje. Aha. Idziemy naprzeciw siebie i teraz szyja i głowa wysyła buziaki. Przybijamy piąteczki. Stykamy się kolanami. Hop, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ręka na kolano. Hop, hop. I stop. Szeroko, szeroko. Aha. Dodajcie ręce. Raz, raz. Piątka, stopa i Ręka. Aha. A zostańcie. Skaczemy.
Bo nie
Szybkie nóżki. I piona. Podskok. Jest.
Ja naprawdę jestem w takiej samej sytuacji jak wy, kochani rodzice, bo ja nie znam układu, który wymyśliła Asia.
Oh. A to nie był układ wymyślony, tylko po prostu z ciała wyszedł. Mam nadzieję, że fajnie Wam było w tym kontakcie ze sobą.